Halo, Peppo, George'u, wstawajcie, już godzina 9.
Mamo, mamo, mówi świnka Peppa. A czemu ja dzisiaj nie musiałam iść do szkoły? Zleciała do basenu. Ale super, ja chcę jeszcze raz. Dobra, uwaga, hopla! Uuu. Kolejny dzień w domku świnki Peppy zaczyna się bardzo spokojnie. Mama krząta się po kuchni i robi kanapki dla wszystkich domowników. Nagle do kuchni wchodzi tata.
Mamo świnko, mamo świnko!
Tak, kochanie, słucham.
Chyba już powinienem obudzić dzieci. To już jest 9 rano, one jeszcze nie wstały. Ja już samochód zapakowałem, także jestem już gotowy do jazdy.
Ojej, super! To w takim razie obudź dzieci, ja już pakuję kanapki, ale będą zaskoczone. Mówi mama Peppa i wraca do robienia kanapek. Natomiast tata biegnie szybko do pokoju dzieci. Podśmiewuje sobie tata. Tata świnka wszedł do pokoju, ale zobaczył, że dzieci jeszcze śpią. Postanowił je obudzić.
Halo, Peppo, George'u, wstawajcie, już godzina 9, trzeba iść do szkoły.
<laughs> Zaśmiał się tata i szybko zbiegł po schodach. <laughs> Przeciąga się świnka Peppa. Zaspana wstaje i mówi: ojej, jak mi się dzisiaj nie chce iść do szkoły, no. Świnka Peppa schodzi po schodkach i postanawia obudzić George'a. George, George, wstawaj, wstawaj! Już jest godzina 9, trzeba iść do szkoły. <laughs> Dobra, idę szybko umyć zęby, mówi Peppa i szybko wybiega. Natomiast George przeciąga się leniwie i w końcu wstaje. Ojej, a czemu ja muszę wstawać? Przecież ja nie chodzę do szkoły. O. Zmęczony George powoli schodzi po schodach. W kuchni mama i tata czekają już na dzieci. <laughs> Śmieją się cichutko pod nosem. Ciekawe, co się dzieje. Czemu są tacy tajemniczy? Nagle do kuchni wchodzi George. O, cześć mamo, cześć tato. Czemu ja jeszcze nie mogłem pospać? Jestem taki zmęczony. <laughs>
Poczekaj chwilę, zaczekamy za Peppą,
mówi tata świnka. Do kuchni szybko biega świnka Peppa. Już jestem, gdzie jest śniadanko? Bardzo jestem głodna. Kochane dzieci, mamy dla was niespodziankę. Dzisiaj Peppa nie idzie do szkoły. <gasps> Jak to? Ja nie idę do szkoły? No tak, dzisiaj masz wolne. Ale super, ale super, będę grała w gry, będę grała w gry.
Nie, Peppo, dzisiaj wybieramy się na wycieczkę niespodziankę. <gasps> Wycieczkę niespodziankę? Ale super! Ja chcę jechać, ja chcę jechać. A gdzie jedziemy? <laughs> To jest wycieczka niespodzianka, także dowiecie się później. Zrobiłam nam kanapki, także szybko wsiadajcie do samochodu. Jej, super! Ucieszyły się dzieci i szybko pobiegły do samochodu.
Mówiłem, że się ucieszą. <laughs>
No tak, mówiłeś. Zaśmiała się mama Peppa i też poszła do samochodu. Cała rodzinka jest już w samochodzie i jest gotowa do jazdy. Jednak dzieci są bardzo niecierpliwe. Mamo, mamo, mówi świnka Peppa. A czemu ja dzisiaj nie musiałam iść do szkoły? Ha, kochanie, dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny. Jak to pierwszy dzień wiosny? Za chwilę wam wszystko wytłumaczę, mówi mama Peppa i odjeżdżają w trasę. Jadą i jadą, a dzieci dalej są bardzo niecierpliwe. Mamo, mamo, gdzie my jedziemy? Czemu ja nie musiałam pójść do szkoły? Za chwilę się wszystkiego dowiecie, jak dojedziemy na miejsce. Dojechaliśmy na miejsce, mówi mama świnka. A dzieci się pytają, mamo, mamo, gdzie my jesteśmy? Tak, mamo, gdzie my jesteśmy? Pyta się George.
Peppo, George'u, z okazji pierwszego dnia wiosny postanowiliśmy z mamą wziąć was na taką wyprawę niespodziankę.
Tak, dzisiaj w szkole macie wolne, Peppo. A wiecie, co to jest pierwszy dzień wiosny, dzieci? Nie, nie wiemy. A co to jest? Mówi Peppa. To jest pierwszy dzień, w którym żegnamy zimę, a witamy wiosnę. Dlatego dzisiaj ją przywitamy. Ojej, ja też chcę ją przywitać. Szybko biegniemy. I dzieci szybciutko pobiegły.
Jak sądzisz, spodoba im się niespodzianka?
No pewnie, przecież George uwielbia takie miejsca.
<laughs> No tak.
I rodzice poszli za dziećmi.
No dzieci, i jak wam się podoba?
Pyta się tata. Wow, to jest basen! Mówi świnka Peppa i jest bardzo zadowolona. Uwielbia bawić się na basenie. Świnka Peppa oraz George są bardzo szczęśliwi, ponieważ bardzo dawno nie byli na basenie. Ojej, jak super, tak bardzo lubię baseny. Ja też, George, ja też, mówi świnka Peppa. I biegają, żeby zobaczyć wszystkie zakątki. Ale gdzie wszedł George? O nie! Nagle widzą, że do basenu ktoś się zbliża.
Halo, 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 halo.
Ojej, mówi Peppa i patrzy na dziwnego pana w czapce. A kim pan jest?
Dzień dobry, świnko. Jestem tutaj ratownikiem i pilnuję porządku na tym basenie. A wy musicie uważać, ponieważ do tego dużego basenu wchodzą tylko świnki, które potrafią pływać. A czy ty, świnko, potrafisz pływać?
Tak, proszę pana, tak. Tata mnie nauczył.
To dobrze, ale proszę, żeby ta malutka świnka zeszła stamtąd. To jest bardzo niebezpieczne. Dla ciebie jest przeznaczony malutki basenik. Dobrze?
No dobrze, powiedział George i zszedł z baseniku. Nagle zjawia się tata.
Dzień dobry, czy jest jakiś problem? Nie, nie, ja już pouczyłem dzieci, także będę miał na nie oko. Dziękuję, do widzenia.
I pan w dziwnej czapce się oddala. Peppa jest zaskoczona. Tato, co ty masz na sobie?
<laughs> Peppo, to jest strój kąpielowy do pływania. Będę was pilnował, dobrze?
Dobrze, a czy ja już mogę wskoczyć?
Tak, możesz wskoczyć. Już leć się bawić.
Powiedział tata, a Peppa szybko pobiegła. Zachwycona Peppa najpierw postanowiła zjechać ze zjeżdżalni. Ale będzie super! Jaka duża ta zjeżdżalnia, taka ogromna! Ja chcę zjechać, ja chcę zjechać już! Odwróciła się i szykuje się do zjazdu. Uwaga! Zjeżdżam! Raz, dwa, trzy! I z dużym pluskiem zleciała do basenu. Uuu, ale super, ja chcę jeszcze raz! Ojej, jaki duży ten basen! Ale super! Peppa jest podekscytowana, uwielbia się kąpać. Ach, mogę tutaj spędzić cały dzień. Mama postanowiła, że weźmie George'a do brodziku. Ale George nie wie, co to jest. Mamo, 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 a czemu ten basen jest taki mały? <laughs> George, ten basenik jest przeznaczony dla takich dzieci jak ty. Wskakuj, ten basen jest cały dla ciebie. Ojej, on jest cały dla mnie? Tak, dla ciebie, wskakuj. Dobra, uwaga, hopla! Uuu, <laughs> pięknie, George. Mama jest szczęśliwa. Ach, jak przyjemnie, mamo, ty nie wchodzisz? <laughs> Nie, George, ja jestem za duża do tego baseniku. A w dużym basenie Peppa świetnie się bawi. Ojej, ja chyba wskoczę na ten ponton. Wskoczę na niego. Ach! O, jak super, ale... O, spadłam. O, jeszcze raz. Peppa próbuje jeszcze raz. A, jest, ale super. I dryfuje sobie na pontonie. O, ale co to? Patrzy świnka Peppa w górę i nie wierzy, co widzi.
Patrzy, a tam tata chce zjechać ze zjeżdżalni.
Ho, no ja też sobie zjadę, zawsze o tym marzyłem.
Mówi tata i szykuje się do zjazdu.
Uwaga, zjeżdżam!
Oj, trochę się nie mieszczę, <laughs> mówi tata i zjeżdża. Oj,
utknąłem, utknąłem. O, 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 o.
Z jeszcze większym pluskiem ląduje tata.
Ła!
Ojej, tato! Mówi Peppa. Ojej, tato, ja nie wiedziałam, że ty tak szybko potrafisz zjeżdżać.
<laughs> No bo Peppo, ja też uwielbiam baseny, tak jak ty. <laughs>
Ale mam super tatę. Świnka jest zadowolona i dalej się bawi w basenie. Ach, tato, zostaniemy tutaj cały dzień?
Tak, calutki dzień.
Cała rodzinka świetnie się bawi, jednak minęły już 2 godziny i trzeba wracać do domu. Dlatego zjawia się mama świnka u Peppy. Peppo, Peppo, wskakuj szybko pod prysznic, musimy już wracać. Już się robi ciemno. Ojej, naprawdę, ja jeszcze chcę zostać, ja jeszcze chcę zostać. Peppo, musimy już wracać. No, szybciutko pod prysznic. No dobrze. Peppa jest trochę zawiedziona, ale jednak bardzo się wybawiła, więc idzie szybciutko pod prysznic. Proszę pana, proszę pana, ja bym się chciała wykąpać.
Oczywiście, zaraz ci pomogę. Bardzo dobrze, po każdej kąpieli w basenie trzeba się wykąpać. Uwaga!
Z prysznica zaczyna lecieć woda, a Peppa się kąpie. Teraz czas na George'a. Ojej, jak przyjemnie! I jak dzieci, fajnie było? Pyta się mama. Oczywiście, mamo, było super. To jest mój najlepszy pierwszy dzień wiosny w życiu. Tak, tak, ja chcę codziennie takie pierwsze dni wiosny. <laughs> Aha, George, to jest tylko raz w roku. O nie, tylko raz w roku, mówi zawiedziony George. Nagle zjawia się tata.
To co, rodzinko świnek, jedziemy do domu na pyszny obiadek?
Tak, bardzo burczy mi w brzuszku po tym basenie, bardzo, mówi Peppa. Mi też, mi też, jedziemy. <laughs> Wszyscy są zadowoleni i jadą do domu na coś smacznego. No to chodźmy. Ja siedzę z tyłu. A ja chcę z przodu, ja chcę z przodu.
George, ty nie możesz, jesteś jeszcze za malutki.
Pierwszy dzień wiosny bardzo podobał się śwince Peppie. Ma nadzieję, że jeszcze wróci na basen. A wam? Jak podobała wam się bajka? Jeśli chcecie zobaczyć więcej bajek ze świnką Peppą, wracajcie na nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!